Halo Miśki, tutaj Kilos pięćdziesiąt trzy w kolejnym odcinku właściwie projekta Zomboid, ale zaczniemy to jeszcze raz, bo sposka, <laughs> po-, pokasowałem save'y, stąd też y, tytuł dzień pierwszy. Y, ogółem odcinek będzie jaki będzie, ponieważ mam nowy mikrofon, testujemy go. Y, mam nadzieję, że wszystko się dobrze współ, współułoży, <laughs> Boże kochany, zsynchronizuje chciałem powiedzieć. Miasto nazywa się Kiloszyce po raz drugi. Przepraszam, że nie gramy na poprzednim save'ie, ale naprawdę skasował się. Stworzymy tego bohatera i, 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 i jedziemy ogólnie. Właściwie jest, jest dziewiętnasta trzydzieści pięć, o dwudziestej ma być odcinek. Nie wiem, czy zdążę, nie wiem, nie, nie wiem. Powin-, powinno być spoko. Jak się szybko zrenderuje, to będzie ok. Jak nie, to nie. No i tego typu sprawy. Także my bierzemy gościa, jakiegoś mężczyznę yy, z zarostem takim, dos-, do, tak żeby miał zakola, bo, bo ja się chcę utożsamiać, też mam zakola. Takie jolo, niech będzie miał brązowe włosy takie, albo, albo czarne nawet, niech będzie miał czarne, nie, czarne nie, ale blond, nie, blond jak nie, takie są najlepsze. Ten tutaj pośredni, jeszcze jakąś brudkę mu tam dorzucimy, tą nie, a tu już nie ma, to w takim razie tą brodę mu weźmiemy. No i super, nie będzie się nazywał Justin, będzie się nazywał, no nie wiem jak go nazwać, yy... kurczę, moja inwencja twórcza, nazwę go Jarek, nie Jarek, to takie głupie. Nazwę go mm, Maciek. Maciek jest w porządku. Maciek. Nie, nie Maciek. Kurczę, było dobrze. Nazwiemy go tak jak poprzedniego bohatera, czyli Borys Kręciszek i tyle. Borys. A Breciszek będzie w takim razie. Breciszek. Borys Breciszek, next. Lecimy. Mm, on będzie tak, tak jak ostatnio, moi kochani. Będzie z, z ochroniarzem, kurczaczki. Będzie odważny, będzie silny. Będzie, będzie miał będzie słabą głowę, bo to mu się tam na pewno nie przyda. Będzie przygłuchy troszeczkę, co jeszcze, humorzasty będzie, bo to taki tam, tak, takie kobiece jakieś zapędy i, i co będzie, jeszcze dużo jadu będzie. No i będzie miał taki, taki sobie temperament. I mamy jeszcze trzy, niech będzie odporny na wszystko co złe i co zakaźne. Także my zaczynamy z prędkością światła, moi kochani, żeby odcinek był konkretny. Właściwie powiem wam całą historię z tym projektem Zomboidem i proszę was, nie komentujcie, bo ja już sobie teraz wyobrażam. Kupiłem ten mikrofon, dałem za niego trzy setki i jak mi ktoś napisze, że głos jest chujowy, <laughs> to, to pozabijam. Mam nadzieję, że przynajmniej nie będzie słychać tej klawiatury i tego wszystkiego. Cały czas mam wrażenie, jakby mnie coś zagłuszało, albo ja bym był za głośno, a gra za cicho, albo na odwrót. Tak czy owak, mniejsza. O mikrofonie mają być same pozytywy, bo jak nie będą, to się zezłoszczę. A jak ja się zezłoszczę, to... Boże, uchowaj. Nie zrobiłem zadania z angielskiego dla was, nie zrobiłem zadania z matematyki, bo kręcę jakieś kurwa odcinki z projekta Zomboida, żeby wszystkim, wszystkich udobruchać i tyle. Biorę masło orzechowe i wychodzę. Co jeszcze? Tutaj bierzemy, o! Puszkowane żarcie bierzemy i otwierasz do puszek. Od razu na dzień dobry wałek.
Tak, żeby, żeby dać radę jakoś, wiecie. To tak wygląda wałek, trochę duży, ale tak bywa. Co tutaj? No i tyle. Jeszcze zapałki weźmiemy. Będzie miło. Tu jest jakaś lodówa. My się nażremy od razu, żeby nie było. Jemy lody, popijamy mlekiem. No taki deserek sobie właściwie zrobimy. Tam trochę lody, na te lody śmietana, tutaj po ten. Już człowiek nakłada tą śmietanę. No i troszeczkę tutaj y, dodatków. No marchewki średnio pasują, ale trudno. Y, co tu jest w skrzynce takiej? Szybciutko to przeszukamy. Tutaj jest jakaś kurczę farba i chyba rzodkiewki. Tutaj co? Gazeta. A weźmy sobie, może się kiedyś przydać po drodze. Co jest w szafie? Co w szafie? W szafie nie ma... O, super! Już na dzień dobry pistolet. Bardzo dobrze. To w takim razie primary, primary i, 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 i bierzemy to wszystko. Trzeba go będzie naładować. Zaraz naładujemy. Weźmiemy też to, z czego zrobimy zaraz bandaże. Konkretnie, moi kochani, nie będziemy tutaj żadnego tempa narzucać. Znaczy będziemy właśnie tempo <laughs> narzucać, właściwie będziemy. Reload, niech on sobie go przeładuje. Subcio. Niech mi ktoś teraz... Szkoda, że go trzyma do góry nogami. Znaczy jak chodzę, to nie. Jak chodzę, to jest ok, ale jak stoję, to się obraca. Trudno. To się jeszcze nauczymy jakoś. Co jest tu? A tu nie ma nic. No to trudni, trudniuszko. Tu jest jakaś szafeczka. Dziwna, dziwna. Co tutaj? O, tabletki na sen. Weźmy, może się przydadzą. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten domek. Wychodzimy stąd. To w takim razie nie będę może używał broni od razu. Niech będzie ten wałek. Postaram się jakoś unikać starć. Jak, jakiś kurczę bele. Szkoda, że nie mamy tamtego Borysa Kręciszka, bo to jednak było takie... Przyzwyczaiłem się do tego gościa, wiecie? Ogólnie postanowiłem... O! Pierwsze starcie. Albo wiecie co, niech se ta pani żyje, tutaj będę się akurat napataczył. No jeszcze tam znajdziemy ich setki, miliony i w ogóle tego typu sprawy. Otwierać. Wszystko pozamykane. Co za, co za dzielnica w ogóle, nikt nie został. Mam nadzieję, że w niedalekim czasie wprowadzą te, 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 te całe N P C... Kurczaczki! N P C-ty. Boże. Zamknę się w tym pokoju i sprawdzę, co tutaj jest. W ogóle mogę zrobić taki super rzecz. Jedno, jedna super rzecz jest z tym mikrofonem, zaraz wam pokażę. Halo miśki, tutaj Kilos pięćdziesiąt trzy w kolejnym odcinku zagrajmy w Project Zomboid. Z pozdrowieniami dla wszystkich dam oglądających tę serię. Mam nadzieję, że było epicko, bo ja, ja, się, ja się przymierzam do nagrywania tych audiobooków erotycznych, tak jak mówiłem, dlatego pamiętajcie, same pozytywy mają być. Dobra, wezmę tego chickena, tak po prostu, bo mogę. I co tutaj jest jeszcze? Carpentry wezmę, dla początkujących książka, żeby się nie nudzić. Okej, uciekamy. <gasps> O, ksu... O, nie wiem co powiedzieć. Dobra, co robimy? Co jest tutaj? Tu jest zombiak. Tu nie przejdę. Jedna droga pozostała. Open the window. Take me to the coś tam.
Na jolo tak zwanego. Nie wdajemy się w jakieś bójki, proszę nas zostawić, ja idę tutaj swoją drogą, państwo swoją. To jest w ogóle jakiś rudy murzyn, już tam nie komentuję, bo rasista, kilos i w ogóle. Ale spoko, my jesteśmy troszeczkę przerażeni, no. <gasps> JOLO! Teraz to jesteśmy przerażeni. I co ja mam zrobić? Dobra, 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 wolę was. Panowie i panie, spokojnie, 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 my to załatwimy. Na tym osiedlu się nie osiedlamy, moi drodzy. Zobaczcie, co tutaj jest. Stoi se horda, my tutaj mamy dość hordy. Okej, mm. Nie wiem, gdzie się osiedlimy. Ja nie mogę tego tego jakoś, kurczę, pochopnie. Ta decyzja nie może zostać podjęta pochopnie. Spałuję tą panią. Zostaw! Nie, nie, wiecie co, nie możemy się wdawać w bójki z tym kurczaczki... O, kurczaczki, <laughs> kurczaczki. Nie możemy się wdawać w bójkę bez jakiejś porządnej broni. A mamy tylko pistolet. Wiecie co, ja ten pistolet jednak wyekwipuję. Bo to kurde jednak przynajmniej jakieś, jakieś rażenie ma, wiecie, moc rażenia i w ogóle te takie sprawy. Co jest tutaj? To jest strasznie dużo zombie, wszędzie, za dużo, zdecydowanie za dużo. Musimy, nie wiem, odnaleźć... Kurczę, zastanawiam się, gdzie by się można skitrać. Fajna miejscowa była gdzieś przy kościele. Ja nie znam w ogóle mapy, to jest to, jest to, to, to jest cały ten ból. Tak, żeby było blisko do, do, do drogi, bo jak kurczę wstawią samochody, to wiecie, trzeba być, trzeba myśleć perspektywicznie zawsze, pamiętajcie. A, a tutaj co się dzieje? Troszkę dużo. Ale co, zaryzykuję, nie? Bo jestem kilos pięćdziesiąt trzy. Nie ma akcji trochę, ale mam pistolet, także to jest spoko. Przejdziemy sobie tutaj. Właściwie to jest taki odcinek nagrywany na szybko, moi drodzy, taki, żeby zaspokoić wasze dzikie żądze i żeby harmonogram spełnić. Żeby, żeby po prostu miał takie zaliczone. O! Tu mi wszyscy piszą, że... Znaczy wszyscy. Weronika oczywiście, Weronika. No, tak to bywa po prostu. Tak to bywa. Weronika, właściwie nagrywam to dla niej, bo... Yy, ja jej napisałem, że dzisiaj nie będzie, że nie nagrałem tego projekta Zomboida i, i że no dzisiaj po prostu się nie uda. Ona, jak to? Dlaczego? Co się dzieje? Dlaczego? To? No i tak jakoś mi się głupio zrobiło i pomyślałem, że po prostu nagram. Mm, wciąż źle się czuję z tym nowym mikrofonem. Jako, znaczy nie, dobrze się czuję, ale nie wiem, jak wy się z tym czujecie. I mam nadzieję, że będziecie się czuć dobrze. My mamy coraz większe problemy. Yy, wszędzie są zombie. Obawiam się, że będziemy musieli zaraz zacząć biegać. Ja nie wiem, dokąd zmierzam. Czuję się taki strasznie jolo. Yy, powinniśmy znaleźć sobie jakąś miejscówę. Niestety. O! To jest nasze miejsce, moi kochani. Tu zamieszkamy. Tu jest mój dom. Mój dom, w którym żyję nieraz. Kurczę! Przepraszam was, moi drodzy. No już jestem. Przepraszam. Okej, my mamy problem, bo nas gonią zombie, a ja nie mam, a ja nie chcę ich tutaj... Jest, jest coś butter knife, dobra. Szybko, bierzemy jakiś nóż do ręki, nóż biorę do ręki. Biorę nóż do ręki i uciekam. Co tędy? Nie myślałem, że tędy wyjdę. Dobra, tu jest super przejście.
Subcio, przechodzimy. Climb, climb, climb through, climb through. <gasps> Jolo. Dobra, najpierw ta. Chodź tutaj. Dobra, padła. Teraz ty. Dostał. Subcio, jeszcze tamten. Nie, ten nóż się czasami buguje i nie da się wykonać tego ciosu i to mnie boli, ale my musimy sobie jakoś poradzić. Dobra, na razie jest super. Muszą paść. Zostaw te okno! Połóż te okno. Znaczy... Dobra, su- A, zafarbowałaś mi okno na czerwono, szmato. Ale spoko. Niech tutaj podejdzie. Pyk. Murzyn leży. Nie, jest, jest O P. Ten Butter Knife jest bardzo... Nie, nie ma dużej wytrzymałości. Wytrzymałości i teraz właśnie już nie, nie możemy chyba z niego skorzystać, bo... I kurczę, ugryz, ugryziono mnie, znaczy tam trochę mnie draśnie, draśnięto mnie. Bo on ma już plus trzydzieści i teraz zobaczcie. Widzicie, teraz już nie mo-, teraz mogę go tylko wbijać w ciało. Kurczaczki. Mamy drobny problem. Musimy iść po jeszcze jakiś nóż, bo mi zabrakło. Otwórzmy. No, come on, dobra. Oj! Wbiłem nóż w okno, ale to takie tam małe scysje ze mną. Dobra, czy znajdę coś jeszcze dla mnie? Jakiś, jakaś broń. Cokolwiek. Jest, jest widelec, widelec jest i, i łyżka. Wolę widelec. Bierzemy... Nie, nie, nie. Equip me to primary, primary, ok? I teraz robimy takie jolo. Nie! Mat-, matko i córko, nie mogę tym zabić. Nie mogę zabić widelcem. A! Zamknąłem. Nie, moi drodzy. Skończyło się. Proszę bardzo. Tak się chcą bawić, to my się tak zabawimy. Proszę bardzo. A! <laughs> Co ja robię? Jestem jolo, przepraszam. No i ogółem pozbawiam się szans jakichkolwiek na przeżycie, bo robię tu wielki rozpierdziel. Ale ja, ja tego tak nie zostawię. Ja tego tak nie zostawię, to jest moja miejscowa. Upsi, mamy problem. Dobra, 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 so... Jezus Maria! <laughs> Okej, wracamy. To nie dobry pomysł. Tak chyba skończy zaraz. Zostawcie nas! Ile bro-, ile mamy amunicji? Szybko. Kurczaczki. Yy, obawiam się, że nie mamy już nic. Trudno. Yy, no tak, tak teraz się zakończy żywot pewnie, ale tu jest piękny dom. Tu jest piękny dom. A tu jest jakaś niepiękna horda. A dom naprawdę ładny. Zaraz znajdziemy coś, nie martwcie się, to nie są jedyne domy w okolicy. Kurczę, zaraz noc zapadnie. Jesteśmy w tragicznej sytuacji, moi drodzy. Tutaj kolejna horda. Za dużo zombie, po prostu za dużo. I, i, i będziemy tutaj musieli prowadzić koczowniczy tryb życia.
Znajdziemy tylko jakąś hawirę do przenocowania. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Tu jest coś, tu jest piękna, piękna domówka. Nie, nie piękna, bo jest tylko parter. Ja bym chciał coś z, z piętrem takim, wiecie, bo, bo, bo jak się bawi, to się bawi. Na sprzedaż jest nawet, to jakbym miał pieniążki, bym kupił, ale że hajs z YouTube'a nie jest taki, a nie inny, jest taki, a nie inny, no to trudno. Tu nie mogę się dostać, ale tu bym mógł odpocząć trochę, tu bym mógł naładować energię. I tak zrobimy, to jest nasza miejsce. O kurczaczki, już nie mogę. Bo mi się klikło, przepraszam. Znaczy, bo mi się, właściwie nie... Czy ja mam jeszcze... Jeszcze mamy trochę amunicji. Przepraszam, to był niewypał. Pierdyknęło tyle. Ja wiedziałem, żeby nie używać broni. Wiedziałem. Ale zdenerwow- sprowokowali mnie. Ja chciałem to rozegrać, moi kochani. Chciałem nożem zabić najpierw. Zabiłem nożem, to potem nie mogłem go wbić w głowę, bo się skończyło. To chciałem widelcem. Widelcem się nie dało i sprowokowali. Jest! Jest piękny dom. Piękny dom, nie ma zombie, jest krew. Jeszcze jak się będzie dało do niego. Super, okno otwarte. Wchodzę, zamykam. Epicko. Jest piękny salon. Tutaj firanki zasłaniamy, żeby było ładnie. Telewizor jest gotowy. Pięknie, kuchnia super przestronna. Tutaj tylnie wyjście otworzę, zamknę. Co tam na górze się słychać ciekawego u dzieciaków sprawdzimy. Tutaj trochę okien, trzeba je zaraz pozakrywać czymś. Jeden pokój. Super, podoba mi się ta siedziba. Zostajemy tu na stałe. Pięknie, pięknie. Bierzemy tutaj jakieś shity tak zwane. Shed, nawet nie wiem jak to się czyta. Mamy dwa. Zakryjemy okna na dole, żeby nie robić problemów. Właściwie powinniśmy zakryć jedno tutaj. Tu z tyłu może być problem z tymi oknami, ale boj... Nie, raczej, raczej te okna na dole zakryjemy. Tu na pewno będzie jedno, zakrywamy. No i co? I tutaj, tu... Czy ja wiem, przepraszam za te dźwięki. Nie, i jedno zakryjemy to na górze, to na przykład, bo tutaj też pewnie będą jakieś problemy z tym. No i super. Miejscowa jest już taka przygotowana na wszystko. <laughs> Znaczy, to jest nasza forteca. Na razie mamy trochę prześcieradeł rozesłanych po kątach. Super. Jest poduszka, pasek. Yy, to jakoś damy sobie radę, prawda? Tutaj spodnie, dwie pary skarpet. Ja nie narzekam. Ja, wiecie, przychodziło mi walczyć w trudniejszych warunkach. Yy, doceniam wszystko, co mam. Mam tutaj miejscówę dla siebie, mogę spać na dole. Fotel mam piękny, różową kanapę, lodówka, P super, tutaj ciastko, chicken, a ja jednego ze sobą jeszcze wziąłem, to już w ogóle dwa chickeny, czyli można kurczaczki razy dwa powiedzieć. Masło orzechowe jakieś zakosiłem, też, je, też dobre będzie na przetrwanie. No i jakoś tu będziemy żyć, moi drodzy. No o kurczaczki. Jest jeden mankament tego domu. Nie można chować nic do tego, do tych półek, bo, bo to nie są półki, tylko jakieś blaty, które nie mają opcji chowania wewnątrz rzeczy. I tutaj pojawia się pierwszy problem, moi kochani. Wybraliśmy dupiatą miejscówę, ale strasznie mi się podoba, je, po prostu jest ładna wizu- pod względem wizualnym, moi kochani. I, I co? Ja mam jeszcze pięć minut, ja nie wiem co robić, nie. Idziemy jeszcze na jakiś rekonesans, może tu w pobliżu są jakieś piękniejsze domy. Tu jest jakiś dom. Ja w ogóle zrobię całą taką aglomerację domów.
To nie będzie tylko jeden dom, ja będę na przykład, będziemy na przykład w poniedziałki, uznajmy, że dzisiaj to jest poniedziałek, na przykład dzień pierwszy poniedziałek, tak będzie, ok? I, i od dzisiaj będziemy sobie tak po prostu zmieniać domki, nie? Na przykład w poniedziałek będzie to. Przeszukujemy, robi się ciemno. Antydepresanty, painkillersy, super, super, tabletki nasenne, wszystko gra. Tutaj jakaś, jakiś pokój rodziców, bierzemy shity i w ogóle te sprawy. Co tutaj jeszcze jest? O, o, nareszcie jakaś porządna broń. Kij do golfa. No, czasami tak by trzeba sięgnąć po coś takiego prowizorycznego, ale to jest ładny dom też tutaj, bardzo mi się podoba, tylko jednopiętrowy. Zbieramy żarełko, po prostu wiecie, zbiorę wszystko, co tu tylko jest i, i wracam do siebie. Jak to? Chociaż nie wiem, czy tu się nie osiedlić. Kurczaczki, nie jestem pewny. Mm. Ojejku, horda. Na razie zabezpieczymy ten dom, żeby mi tu nikt nie wlazł. I jeszcze sprawdzimy, jakie mamy inne do wyboru. Tutaj jest, jest coś jeszcze? O, tu jest w ogóle bardzo fajne przejście. A, strasznie mi się podoba ten korytarz taki tutaj. To jest bardzo pomocne, powiem wam szczerze. Dobrze, w takim razie my wracamy do siebie, bo już się robi ciemno. Już jest dwudziesta, a wszyscy wiedzą, że tacy porządni ludzie chodzą o dwudziestej drugiej spać. Tam jeszcze jest jakiś dom, który sprawdzimy jutro. Znaczy jutro, właściwie na następny odcinek, no muszę to jakoś po... Nie, nie, to jest tylko jed... Dzisiaj będzie jeden odcinek i tyle. Następny nagram, nie wiem. Kiedyś nagram. Bardzo mi się nie podoba to, że nie mogę tutaj chować rzeczy. Strasznie. Chyba że będziemy składować rzeczy na podłodze, ale to, to raczej nie. Tak czy owak, my dostaliśmy w nagrodę dwa sheety, więc jeden sheet pójdzie tu. Nie wiem dlaczego, może akurat kiedyś mnie tutaj ktoś zobaczy, a drugi sheet pójdzie tutaj. Tu z boku, bo ja pamiętam, że tutaj też było okienko. I nie, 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 nie wybijaj okna, co ty porąbało cię, człowieku. <gasps> O, niedobrze. Nie mamy dwóch sheetów, mamy jeden sheet. Nie zabrałem w takim razie jednego. Zabieram stąd tą kurtynę. A ja zapomniałem, że przecież można usuwać też firanki w innych domach, bo teraz doszło taki właśnie fajny bajer. Przepraszam was, moi drodzy. Nie, bardzo mi się nie podoba to, że nie mogę otworzyć. A już nieważne. Co ja zrobiłem? Nie wiem, co ja zrobiłem, ale wiem, że... Aha, mamy pierwszy, dru- drugi problem tego domu. Tutaj firanka jest na drugą stronę założona, niestety, więc zombie mogą odkryć w każdej chwili. No ale to jakoś da się, da się przeżyć, prawda? Dobra, do lodówki włożymy to, co trzeba włożyć do lodówki, czyli chlebuś, żeby się zamroził, na piątek będzie. Trochę marchewek. No i co jeszcze mamy tutaj takiego ciekawego? No włożę też tą paczkę nasion, żeby to się jakoś... No nie wiem, tak po prostu. Tutaj tą zupkę może, fasoli trochę włożymy też. Mm.
No, antydepresanty na górę pójdą, no i to masło orzechowe niech się tutaj trochę mrozi, będzie, będą lody, jakieś ice creamy, wiecie, te, te, tego typu sprawy. My tymczasem, czy tutaj jest tylko jedno piętro? Tak, to jeszcze muszę zajść w jedno miejsce, ważne tutaj. Gdzieś była łazienka, tylko nie pamiętam, jeszcze nie znam dokładnie roz-, rozkładu pokoi. Tu jest łazienka. Tu jest bardzo ładna łazienka, ale niestety też nie ma... Ale jest prysznic, jest prysznic. Mogę się na przykład napić z niego? Nie mogę. Ale doceniam to, że jest prysznic. Nie, niestety, moi kochani, będziemy musieli zmienić ten dom, bo tutaj nie ma w ogóle miejsc, gdzie można przechowywać przedmioty i to mnie strasznie denerwuje. Więc po prostu w następnym odcinku stąd się zabieramy i to jest tylko tutaj na jedną noc. Ale fajna okolica, bardzo mi się podoba. No to co, sleep. Śpimy sobie troszeczkę. No trochę gorąco temu naszemu bohaterowi. Dobra, jeszcze ten. No i dobra, no i tu właściwie powinienem zakończyć, moi drodzy, bo tu już jest piąta dwadzieścia, to nie jest tak, że wiecie, tutaj człowiek, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje i zombie go nie gryzie, dlatego wiecie. My mamy jeszcze jeden problem natury, trzeci, trzeci problem natury, nie wiem jakiej, właściwie to jest natura, natura taka, natura, natura, po prostu natura, moi drodzy, <laughs> jednak tak bym to ujął. Yy, nie zmieścimy dużo rzeczy. Czy my zmieścimy to wszystko? Zmieścimy, no to jest okej. Jesteśmy gotowi do drogi, jesteśmy najed-, nie jesteśmy najedzeni, ale to co się odleczy nie uciecze, jest kawałek ciastka. I wyrzuciłem ciastko na podłogę, Boże, ciast, nie ma co płakać nad ciastkiem na podłodze. Weź je, weź je, kochany. Grab pie, pie, pi, pie. Weź to ciastko, podniósł ciastko, zjedz to ciastko, zje. O, akurat tutaj my kończymy jedzonko, a już dzwoni. Jesteśmy najedzeni, trochę nam ciepło. No ale ogółem jest w porządku i trochę pada deszcz, to poczekam na zewnątrz, bo mnie piorun trzaśnie. No nic, moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, co sądzicie o tym nowym mikrofonie, czy słychać dalej klawisze, czy co jest lepiej, co jest gorzej, czy wrócić do starego. Yy, no, zostawcie łapę w górę, komentarza i, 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 i mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć i pa! To znaczy, bye!